Dzień dobry, godzina 6:42. Dzisiaj trochę wcześniej, bo zrezygnowałem z porannego spaceru. Dzisiaj planuję mieć dwa sporty cardio, squash i siatkówka. Będzie to dosyć wymagające dla mojego ciała, więc się oszczędzam. Trochę jestem obolały, najbardziej mnie boli dolny odcinek pleców, ale myślę, że dam radę. Zobaczymy po squashu, jak będę się czuł, więc dzisiaj będę pewnie relacjonował tak bardziej z całego dnia. Teraz właśnie jest daily. Wczoraj przyszedł dysk twardy 6 TB i będę dzisiaj kopiował wszystkie dane, bo już mi się powoli kończyły. Co prawda jest bardzo dużo miejsca, ale bardzo powolne, więc tak jak same filmiki z tych vlogów patrzyłem wczoraj, jak zacząłem kopiować, to że 6 godzin, więc wczoraj przerwałem, dzisiaj od rana właśnie zacznę. No i ogólnie to plan na dzisiaj to dokończyć ten task z autoryzacją z Meetup. Wczoraj dobrze mi poszło. Udało się w końcu wygenerować ten token, zalogować użytkownika do bazy danych. Dzisiaj muszę to po prostu doszlifować pod nasz projekt. Trening siłowy jeszcze nie zrobiłem i się zastanawiam, jaki zrobić taki delikatny. Pewnie to będą brzuszki. No, więc do potem. Po porannym planowaniu wczorajszy dzień tak się prezentuje, więc również idealny. Mamy kolejny dzień perfekcyjny, już drugi. Mały sukcesik, trzeba się czego cieszyć. Na dzisiaj jedzonko tak wygląda. Płatki, piersi z kurczaka z pesto z makaronem. Może tu będzie więcej widać. I na kolację chleb tostowy, serek wiejski, ketchup. 1850 kilokalorii to jest bardzo mało na dzisiejszy dzień, no bo tak jak mówiłem, mam squash i siatkówkę, ale zobaczymy, jak będę się czuł. Tak sobie zaplanowałem dzień. Dzisiejszym celem jest skończyć to logowanie użytkownika, tak żeby już z aplikacji mobilnej się logować do serwera i też wylogowywanie użytkownika zacząć albo skończyć, zobaczymy, ile mi to tam zajmie. A do tego w edukacyjną sprawę będzie listy powiązane z kursu rozmów rekrutacyjnych. <clears throat> Śniadanie, właśnie mam taki dylemat, śniadanie, obiad, kolację, bo z jednej strony nie chciałbym obiadu mieć za bardzo przy squashu, bo wtedy mi niedobrze słabo mi się gra. Z drugiej strony kolację tutaj miałem na początku, ale jej nie zmieszczę w tym małym okienku między sportami, więc zrobię je po siatkówce, bo ze squashu jak przyjadę, to się po prostu wykąpię i pewnie będę musiał od razu jechać na siatkówkę.
Dodałem sobie jeszcze mały blok grania w gry i zobaczymy, jak się uda. Dzisiejszy dzień takie są rzeczy. Na jutro sobie wstawiłem filmik z przemiany, bo to też mam w celach tygodniowych, ale nie wiem, czy to będę robił jutro, czy kiedy. No. To do potem. Dzisiejsza poranna rutyna jest szybsza niż zawsze, no bo nie było treningu siłowego ani cardio. Cały czas się zastanawiam tym siłowym. Być może zrobię go sobie na sportach w ramach rozgrzewki, jakieś pompki czy coś. No ale to będę aktualizował na bieżąco. To do potem. Co do tego dysku, to taka prędkość 40 MB na sekundę tylko, a mam 800 giga samych filmików z vlogów. I to jest taka kobza tutaj jakoś próbuję robić, bo on taki głośny nie był, bo on jest głośny. Jeszcze wpadał wibrację ze stołem, podstawiłem tam kawałek papieru. No i tak to wygląda, jak ten czerwony potrafi prawie 1000 MB na sekundę mieć prędkość, tak ten ma tylko 40, no ale to jest HDD, no i o tym o to chodzi, że on ma bardzo dużo miejsca, jest powolny. Takie widziałem 2 terabajty chyba, może byłyby 4, no ale pieniężnie no to jest kosmos, bo one cenowo praktycznie tyle samo kosztowały, jak ja kupowałem ten czerwony. Może był tam około stówki tańszy, bo ten duży 600 zł, ten z 500 kosztował 1 terabajt, ten ma 6. A już kasowałem niektóre rzeczy, które po przemyśleniu stwierdziłem, że nie chciałbym ich kasować. Oczywiście już nie da się tego odtworzyć, więc kupiłem dyski, jest to z głowy. Godzina 9:52. Kończę właśnie pomidory z meetupa. Udało mi się wskrzesić aplikację mobilną. Musiałem sporo pozmieniać w Postmanie, w requestach wysyłanych do serwera i też obsługę endpointów w serwerze, bo przez dodanie tej security te stare endpointy już nie działały, bo musiałem porobić jakieś wyjątki. To też nie jest jeszcze do końca zrobione. Na razie zrobiłem tak, żeby aplikacja się wskrzesiła i żeby można było coś na niej robić. No i teraz też dodałem tą obsługę logowania. To już było, ale teraz jest tak, że jeżeli wpiszę złe dane, to serwer zwraca odpowiedź z pustym body, bo jest nieprawidłowe, i błędem 403, bo tutaj hasło złe wpisałem. No i otrzymujemy, że jest nie tak, a teraz wpiszę dobre hasło.
To jak wpiszemy dobre hasło, to teraz response body mamy i zostajemy w zwrotce access token i refresh token. Ten access token zapisuję sobie do storage'u. Znalazłem taką bibliotekę, która niby to jest jakiś bezpieczny storage i po prostu sobie zapisuję go na razie pod kluczem JWT, ale to pewnie będę zmieniał jeszcze później, żeby móc potem z tego korzystać w innych requestach. No i odpowiedź była 200, więc program przechodzi dalej i ten pop-up z logowaniem się wyłączył. Wróciliśmy do strony głównej. No i tu muszę zmienić to, żeby tutaj był zalogowany. Jeżeli jest zalogowany, to żeby nie przechodził do tego ekranu. Ale to jest już w innych historyjkach, które będziemy robić. Tutaj muszę jeszcze trochę porefaktorować kod, pozmieniać trochę backend, ale już jest bliżej niż dalej. Myślę, że w tym tygodniu ta historyjka spokojnie się zamknie. Chcę jeszcze dodać wylogowywanie, ale żeby dodać wylogowywanie, to najpierw musi być informacja, że jest zalogowany. No więc powolutku, ale myślę, że w tym sprincie to powinno być już załatwione. Najgorsze jest za mną. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Jadłem przed chwilą też śniadanie i teraz jest czas na kurs rekrutacyjny. Już w sumie on leci, ale no troszeczkę mi się przedłużyło to logowanie, a ważne dla mnie było, żeby to dokończyć, żeby się nie switchować kontekstowo. Tak więc wszystko idzie w dobrym kierunku. Pewnie już dzisiaj więcej nie będę nagrywał. Dzięki wielkie za uwagę. A może w sumie jeszcze nagram wieczorem, jak wrócę ze sportów, dam znać, jak to poszło. Tak więc do potem.
No jestem po squashu, jadę teraz na chwilę do mieszkania się wykąpać, przebrać i jadę na siatkówkę, 17:20 jest. W tamtą stronę miałem jechać 20 minut, jechałem 40, byłem na styk, ale w sumie dobrze grało się, mimo tego, że przegrałem wszystkie sety, graliśmy 13 setów. Trochę oszczędzałem się, bo jestem ciekaw, jak będzie po siatkówce i też no dawno nie grałem, a kolega regularnie gra, więc jest o wiele lepszy. No, ten myślę, że z 10 minut zanim dojadę, będzie w pół do, 15 minut na kąpie. No pewnie będę tak jak zawsze, może trochę szybciej na tej siatkówce. Raczej nie będę już jadł kolacji teraz, zjem sobie ją po siatkówce sobie po prostu zjem i znowu będę się kąpał dwa razy. No ale jest jak jest. Tak więc do potem.
No i jestem po siatkówce, właśnie wjeżdżam w garażu, zaraz się chyba światło jakieś tu pojawi. No ciężko było, łokieć mnie boli mocno po tym jak sobie walnąłem rakietą na squashu. Nie było dwóch osób, graliśmy pięć osób, więc to też była lipa. Nogi, kolana bolały, ale starałem się atakować, więc w miarę nawet tam grałem. Ale nie wiem, chyba raczej to będzie za dużo, żeby tak co tydzień robić taki maraton. Więc będę musiał coś wykombinować innego w przyszłym tygodniu. Zobaczymy, jak będę jutro i pojutrze się czuł. Ogólnie przydałoby się pojechać do Włocławka, zabrać resztę rzeczy, albo przynajmniej część rzeczy i powoli tutaj się już przeprowadzać na stałe. Więc no ogólnie dzień bardzo dobry. Jeszcze Memrise, Redwise, Medytacja, Paradise nie zrobiłem, ale to są na niskim priorytecie rzeczy. Dzisiejsza poranna rutyna była kompletnie inna niż zawsze, bo nie robiłem tego spaceru i treningu siłowego. Tak więc dzień taki trochę inny, ale za to dużo chodziłem, zrobiłem to logowanie, więc naprawdę jestem zadowolony. Jeszcze teraz kolację sobie zjem, wykąpię się i zrobię podsumowanie dnia w Excelach. I tak to było dzisiaj. Jest godzina 20:45. Nie wiem, czy będę jeszcze się z wami tutaj spotykał, czy nie. Więc jak coś, to do jutra, miłego dnia życzę, a jak coś, no to do zobaczenia potem.